Polecamy wrześniowy numer miesięcznika Tak Rodzinie, a w nim Jestem szczęściarzem, stwierdza Janek Mela, jedyny niepełnosprawny, który zdobył dwa bieguny. King Kong na bolszewików, historia amerykańskiego lotnika, który walczył z bolszewikami w armii Piłsudskiego, a później pilotował samolot strzelający do filmowego King Konga. Jak uczłowieczyć człowieka, biblijne modele wychowania. Polecamy ponadto temat numeru, musicie od siebie wymagać. Tak działa Bóg, reportaż o spotkaniu z ojcem Baszoborą. Rodzic i dziecko, zgrany duet. Bajkoterapia, czyli w jaki sposób leczyć bajkami. Czym grozi ćwiczenie jogi, świadectwo z Indii. Smażone lody i inne felietony, a także przepis na zupę z Afryki. W numerze dodatek z najsłynniejszymi wypowiedziami papieża Franciszka z Rio de Janeiro. Tak rodzinie, katolicki magazyn formacyjny do nabycia w wydawnictwie Sióstr Loretanek. Życzymy miłej lektury.